Dobra, jestem z powrotem. Trochę mi to oczywiście znów zajęło, ale mam już... Moja simka ma już siódmy poziom yy, wykwintnego gotowania, więc przyrządźmy sobie wykwintny posiłek i zobaczmy, jakie kolejne zadania ma, kolejne zadania ma dla nas nasz ulubiony kosiarz.
Yakalau Grimba.
W ogóle sam się zadzwonił do mojej simki i się zapytał, yy, czy ona też do niego czuje coś romantycznego i żeby do niego zadzwonić i iść z nim na randkę później. Jest kosiarz, no nieźle, stara się przynajmniej chłopaczyna. A to się akurat ceni.
Ruby Payun.
Róbmy zupkę dyniową. Będziecie żreć, kurde, zupę.
Issy, yeah. Whitney.
Dobra, wy tam tulcie, a tutaj robimy zupkę.
Oh.
O, tak, tak, tak. Nie ma to tamto.
Siba? Mira. Karu? Oh, Turfna.
Kończmy <laughs> już te zadania, kończmy.
Oh, Sababa.
Ile mi jeszcze zostało w ogóle tego? A, jeszcze tydzień piąty, tydzień szósty, wow. A nie, to już będzie tydzień szósty, dobra, czyli już ostatnie, ostatnie zadania, dobra.
The Genzi Kimbalaya Zamona Zero.
Bo teraz jest ten tydzień ten piąty, później tydzień szósty i gitara.
Wamba Boy Yabalala.
Wszystko odbieramy i fajnie jest.
Rekalulu Saquinario.
Wszystko pięknie, fajnie, ładnie.
<laughs> Zamonis Arrow. Oh, Minnesota.
Smaż tą zupkę. Smaż, gotuj zupkę.
Bethany Shamagra. Pipidao.
Ale piękna zupka. Mm.
Shani.
Smakoszka, no widać, że go smakoszka.
No.
Lubi dobre jedzonko, no nie?
<laughs>
Otóż to. Zobaczmy, jakie zadanie przygotował nam kosiarz. Na pewno będziemy musieli pewnie zrobić tą ambrozję.
Yanabi!
A dalej to nie mam pojęcia, co wymyślą.
Polito!
<laughs> Teraz będzie zadanie.
Rezo Sarbo. Dabi.
Uzbieraj milion <laughs> simoleonów.
Phinia Pafim.
No.
Lumpa. Watanabe.
Dokładnie tak będzie. O. Twoje kulinarne umiejętności są godne pozazdroszczenia. Udało ci się zdobyć wiedzę potrzebną do stworzenia ambrozji. No i dziękuję. Czas na ostatni krok. Super.
Venosa Watanabe?
No i teraz trzeba czekać, aż będą nowe zadania.
Safula.
Jeszcze weź sobie na szybko prysznic.
Khalifa Pipid. Oh, Shirsha Habbery.
O, mój brat mi cały czas TikToki wysyła. Później zobaczę. Nadeszła chwila prawdy. Pora przyrządzić ambrozję, ukończ zadania chwa- chwila prawdy i owoce twojej pracy, a potem zabierzemy się do świętowania tej niezwykłej okazji.
The Genzi Kimbalaya Zamonis Arrow.
Dzięki, dzięki. A, trzeba czekać, aż ten Bluteryn Stowarzyszenia Ambrozji przyjdzie i trzeba go przeczytać.
Kurgatan Yadavel.
Zorganizuj wydarzenie towarzyskie. Odwiedź bar podczas wieczoru duchów. O. Czas poznać kilka duchów.
Suna. <laughs> Well, no.
Karmienie ich ambrozją jest opcjonalne. Odwiedź dowolny bar w...
W środowy, aha. Środowy wieczór? Dobra, to w środę trzeba iść do baru, okej. No jakieś organizacje. No dobra, to, to, to bo będzie iść do baru, fajnie, fajnie. Jakieś wydarzenie trzeba zorganizować. No dobra. Czas uczcić twoją ciężką pracę. Wydarzenie towarzyskie wybierając, zaplanuj wydarzenie towarzyskie z kategorii interakcje społeczne w telefonie z zaznaczoną opcją cele i nagrody. A, okej. No to już to robię. Tylko gdzie trzeba ten?
Zepinayan gal.
Interakcje społeczne. Aha, gdzie to będzie? A, jest, interakcje społeczne. Yy, zaplanuj. Hmm, co to jest? Zaplanuj wydarzenie towarzyskie. O, jest. Dobra. Co my tu mamy do zrobienia? Co my tutaj mamy?
Leto Blofa.
Do wydarzenia towarzyskie, żeby zorganizować.
Redoyas. Batuni?
Bociankowa impreza. Impreza babeczka. Wspólna zabawa dzieci to nie. Przyjęcie urodzinowe to nie. To nie. Czarno-biała impreza. Piżama party. <laughs> Nie, to dla dzieci chyba. Ta. Piżama party nie. Upiorne przyjęcie nie. Może ta kola... A może kolację zrobimy? O, impreza taneczna. O, bo to... A to nie ma tego. Cel... Musi być cele i nagrody. No to... Przyjęcie domowe? Dobra, niech sąsiedzi, no, zazdroszczą częstą dokładnie. No to robimy to. Gospodarz. Moja simka. Goście. A zaprośmy... Zaprośmy. Tutaj tych. No ty nie możesz być gościem, bo ty jesteś ten. No to dobra. Zaprośmy sobie listonosza. Artysta sceniczny trzeba wynająć. Wynająć. I moja simka nie może gotować, więc mu to jest wymagane, więc musimy tutaj ten zrobić. I oczywiście w naszym domu. No i zarobiście. Niech się... Tu zjedz coś. Dobra, dobra, dobra. Róbmy to. Czemu by nie?
Suo Suo.
Cały policzek, tak.
Bash.
Poszli pocałunek, w sensie...
Mwah.
No nie ma pocałuj w policzek, no niestety.
Oh. Balaroo.
Ale to nic. O! Jest, pocałuj w policzek, dobra. Pocałuj. O, pocałunek z pasją, no i gitara.
Ina.
Niki sumo... Niki Simowie, aha. Zobacz, co się dzieje. No nic. Artysta sceniczny, tasa gra. Przywitaj, przyzwij mrocznego kosiarza, nie. Włączmy muzyczkę i zatańczmy.
Baby.
Tańczmy. Czemu nie mogę tańczyć?
Chivo Lava.
Czemu nie mogę tańczyć przy tym? Oho, to jest tylko do słuchania. O nie, bo ona słucha stację. Zmień stację, słuchaj. A gdzie jest tańcz? Nie można przy tym tańczyć? Bez sensu. No nie da się, ale gówno. No nic, to kupmy, kupmy odpowiedni sprzęt do tego. Po prostu. Otóż to. Co by to wybrać? Co by to wybrać? Hmm. Szafa grająca, oczywiście, że tak. No. I tutaj włączamy muzykę. Włącz.
Nugum Kalay.
Tamto gówno wyłączamy. I tańcz.
Lore.
Tańcz. I tańcz. Tańczcie, tańczcie. Ale tańce, ale dzikie. Dzikie densy. Ale dzikie densy. O to, dzikie densy, dzikie densy. Dobra. Klikajmy romantyczne. Aby zrobić dalej to. Poślij pocałunek, nie wiem, cokolwiek.
Oh, Yata Bell.
Dobra, koniec tańczenia, koniec, koniec, koniec.
Free.
Koniec tańczenia.
Carzini.
Pokaż wygląd, tak jest.
Oh, so dork.
O, może być to ciężkie, żeby w tym samym czasie.
Oh, Rishi.
Jak widzę.
Free.
Ale zobaczymy.
Fabane. Bobi Ibsa Bibdo.
Dobra, dawaj, no.
Yay, boo.
Barbara pod prysznicem? O, nie tym razem.
Arps. Aga Aga. Nibui.
Pogładź po policzku, o. O, już ma, ale to jest silniejszy nastrójnik, ajajaj. Kurde, zostaw te meble. Zostaw te meble. No to jest rozbawiona, no to fajnie.
Yeb. Oh, Santi.
Dobra, może zjedzmy coś. Zjedzmy sobie... Nie wiem co, o, zjedzmy coś, zjedzmy coś. Zróbmy zadanie, zjedzmy coś, o tak. Czemu by nie?
Meshka.
Oh.
Nie tańcz już, idź coś zjedz. Po prostu. I sobie coś zjeść, no.
Wadisa.
No ty wyjdź jej, bo chcę iść do kibla.
Yama? Kali.
Masz. Idź do kibla. Kurde, długo będzie ten nastrójnik jeszcze? No, dwie godziny, masakra. Tego nie zrobię, no.
What's up?
A, i w sumie będą szczęśliwi w tym samym momencie. Co ty w ogóle oczekujesz, człowieku?
Hmm.
To jest rozbawione w ogóle, więc fajnie, że tak można.
Panopa B.
Oh, yoyum.
Ta jest zmęczona w ogóle. Więc nieźle. Więc masz, idź spać po prostu sobie. Idź, idź sobie spać. Aha, bo ty już nie będziesz mieć czasu do filmu, to niestety. Czego ty nie lubisz? Aha, muzyki.
Yagruya Rolshba.
No trudno.
Wexinas. Bethate Shimakra.
No trudno.
Grinoy Foibi.
No serio kliknę Barabara pod prysznicem. A masz, idźcie Barabara robić.
Nib.
Co nie chcesz?
Wamba Boy Gabalaba.
O, no nie.
Avenue Smishy.
Co to miało być?
Grinoy Foibi. Khalifa Biffin.
Nie jest zainteresowana?
Oh, Shirsha Havery.
Co?
Almost.
Co ty do mnie teraz gadasz?
Sharks Boshim.
Bench.
Yeah.
No to ładnie.
Levar Sanso
Me, Puba Turks.
Nie żartujcie!
Novash.
Romantyczne interakcje wyko- wykonujcie, a nie.
Toki Boo, C Y.
Oh, Zarbs.
Wszystko co romantyczne.
Soy.
Bo muszę to jakoś zrobić.
Wadisa.
No. Ta już jest. Aha, ta jest pewna siebie. No fajnie. No i jakie to mam zrobić niby, przepraszam bardzo, jak ta postanowiła być pewna siebie. No niedobrze, niedobrze. Ja chcę złoto dostać z tego, tego.
Nava.
Zbyt trudne się wylosowały, widzę questy po prostu. Już nagrywa cały czas, nagrywa się, dobra.
Apollo
No, trudne questy. Trudne questy się trafiły, widzę na razie. O, zaproponuję masaż, może to będzie takie romantyczne. Kurwa, wyłączcie już tą muzykę, bo to jej się nie podoba. Wyłącz, wyłącz.
Obish. Whitney.
Dobra, może ktoś coś... Może sobie coś zjecie.
Belinda.
Jarfin. Escape.
Bifala Narble.
Watanini. Show.
Bo serio, lipa.
Yeah.
Zjedz coś, może wtedy. To podskoczę trochę do góry chociaż, więc no. Zjedz sobie coś, zjedz sobie. Ja chcę złoto z tego, ile to jest trwa? Godzina, no nie da rady tego chyba na złoto zrobić, szczerze. Tani jest flicerska, no. Aha, chwila, mam pomysł. Weź gorący prysznic, o. To powinno też zadziałać. Tak naprawdę. Jedz, jedz. Zjedz coś. Jest na trzy, na cztery. Czemu? Nie mam pojęcia. Skoro wzięła i zaczęła jeść, to, to ja tego nie rozumiem. Coś tu jest nie ten hal, nie ten tego. Nie hala, coś tu jest.
Grebo.
Tak naprawdę.
<laughs> Yahoo.
No wojna posiewki może, o.
Samoya.
No sobie czemu by nie.
Ayabos.
No teraz zadziała. Nie zrobię tego na złoto, bo już...
Upa! Taru!
Nie mam czasu już na, na tyle. No i trzy na cztery, no popsute jakieś to gówno jest. Pieprz ten event w dupę. Gówno event, wypieprzaj. Aha! Dobra, to ja wam to wytnę i potem zrobię lepsze to. Jednak widzowie, szybki update. dwadzieścia sekund przed końcem wydarzenia wbiło mi srebrny, srebrny poziom i zaliczyło misję, więc... Więc wiecie co? Nie robię tego wydarzenia. Czekam na sam środę, żeby iść do tego baru. To będzie dowolny bar na wsi. Środowy wieczór. Dobra, czekam na środę jak coś. Więc no, wrócę jak będzie środa w Simsach, hehe. Dobra, jak coś to jest już środa i jest wieczór, więc zobaczymy co z tym barem, czy rzeczywiście tutaj ktoś przyjdzie. Coś się tu wydarzy, będzie jakiś, nie wiem, jakiś duch przyjdzie czy coś. Może, kto to wie. A niech napije drinka w sumie. Mhm, mhm, mhm.
Uh, Sled.
Czy tylko...
Uh, Mopsy Moosh.
Wiesz, o, to wieczór duchów, no i dobra.
Wizark.
A gdzie są duchy?
Ziavara Watanini. Lumina Buena.
No i przecież odwiedziła bar i co?
Oh, Kisanoi Sweezo.
Levitate Morris.
No i gdzie są duchy? Nie ma duchów, łe. Słabizna. Gdzie są duchy? Gdzie są duchy? Się pytam. I do kibla, może w kiblu będzie duch.
Holiday.
No i wieczór duchów, gdzie te duchy? Ja się pytam, gdzie są jakieś duchy. I co, ja znowu będę czekać do następnej środy, bo żadnych duchów tu nie ma.
Magra.
Przecież zaraz coś chyba rozpieprzę. Przysięgam. No jest już środa i co? Może muszę jeszcze raz kliknąć podróżuj. Może jeszcze raz trzeba kliknąć po prostu. O jest, dobra. Udało się. Tutaj impreza, wszyscy będą oni spędzać całymi miesiącami. Czy jest za wcześnie, żeby wyprawić kolejne przyjęcie? O, zaliczyło, dobra. Wracamy do domu, czytamy ten biuletyn i zobaczymy, co będzie dalej. Git, git, git. Wystarczyło po prostu przyjść do baru i tyle. Kurwa, te puszki jebane. No teraz odblokuję sobie wszystkie nagrody. Teraz jeszcze zróbmy to i zobaczymy, co będzie dalej. No na pewno nie będzie koniec jeszcze. Oj nie. Nie biegnij. Weź pocztę, poczty mi weź. Potrzebuję poczty.
Nopsa. Tenna Bam.
Pocztę bierz. A nie.
Orma. Ah.
Chwila, tylko jeszcze tą sobie kliknę, żeby coś tam pograła. Dobra, dobra, dobra. Wziąłeś tą pocztę?
Uh-huh.
Masz to? Masz, dobra. Czytajmy, co tutaj będzie. O, przyjemny dobra, będzie dobra. Witaj w ostatnim wydaniu naszego biuletynu. Nadeszła pora, żeby twoja ciężka praca przyniosła owoce. Przyrządź ambrozję, korzystając z wykwintnego przepisu. To magiczne danie może przywrócić ducha do życia. No dobrze, wiem. Przyrządź wykwintny posiłek. Gdzie jest ambrozja? Ambrozja, ambrozja, ambrozja. Gdzie jest ambrozja? Nie no widzę. Homar, homar. Tiramisu, tort. Zupa, łosoś, koktajl. Dniowe coś tam.
I gdzie ja to mam przygotować niby? Komber. Comber. Comber, sromber. I gdzie jest kurde ambrozja w dupę jego mać? Gdzie ta ambrozja? Może muszę kliknąć po prostu na lodówkę i będzie przyrządzić ambrozję czy coś. Hmm, jak ją przy... Jak ja mam zrobić tą ambrozję? No i gdzie jest ambrozja? Zaraz nie wytrzymam. Gdzie jest ambrozja? Gdzie jest ambrozja? Giri, srigiri, homar, tortellini. Ambrozji tu kurde nie ma. Chwila. Aha! Tak, jak mi się zdawało. Dziesiąty poziom wykwintnego gotowania trzeba mieć. No dobra. Yy, no nic, wrócę do was, jak wbiję ten poziom po prostu. No to było dość szybkie, wystarczyło zrobić, na, jest bardzo zainspirowana, wystarczyło zrobić chyba z trzy cztery dania i już ma dziesiąty poziom wykwintnego gotowania, więc szukamy teraz ambrozji. Szukamy ambrozji. Jest ambrozja, robimy to widzowie. Robimy ambrozję. O tak. Robimy ambrozję. Otóż to. Przyrządź ambrozję. Dawaj, smaż to. Rybka się tam smaży. Hmm. <coughs> Ale pięknie smażysz, no. Zarąbiście. O, i tak oto powstała ambrozja. Chwila prawdy. Coś niesamowitego. Udało się to niezwykłe, że ta potrawa ma moc przywracania simów do życia. Pora przygotować moją, moją własną wersję. Dziękuję za, ci za pomoc. Kto powinien zjeść tę ambrozję? Nie wiem. Wartość, ale drogie. Czy już nie ma więcej? Czy jeszcze będzie coś? Pewnie jeszcze będą jakieś questy. Ja tą ambrozję chowam. Są jeszcze jakieś questy, czy już koniec? Powinien już być koniec generalnie. Ja popiszę, poczekaj chwilę, aż gnomy... O! Chyba się questy skończyły.
Uh.
Aha.
Ola.
Dali mi takie questy. Świetnie, a gdzie questy? Ukończone. Dobra widzowie, mamy to. Udało się po jakichś chyba pięciu godzinach albo sześciu, nawet chyba sześciu albo siedmiu godzinach grania w Simsy, także yy, polecam się na przyszłość. <laughs> Polecam się na przyszłość. Gotowe, wszystko odebrane.
Wszystko mam odebrane. Nic tutaj więcej już nie ma. Wszystko odebrane, także no. To było na tyle. Dzięki za obejrzenie i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Na razie, cześć. Jeszcze wam na szybko pokażę tutaj o wszystkie króliczki. Jest ich chyba za dużo, bo chyba mojej Simsce ktoś chyba dał dwa razy chyba te same, ale nie mam pojęcia. Albo to są w sumie wszystkie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Chyba wszystkie. Teraz sprawdzę tutaj jeszcze. O. No nie, wszystkie, dobra, to są wszystkie. Tak się prezentują wszystkie króliczki. Bardzo słodkie, bardzo fajne. Spoko event, szkoda, że jest popsuty i trzeba grać bez modów, żeby to działało. Nawet bez modyfikacji podobno to się psuje. U mnie na szczęście bez modów działało i nie popsuło totalnie nic, więc najlepiej, jak widać, eventy takie w Simsach robić bez modyfikacji. I w sumie to chyba tyle. No. Takie ładne króliczki. To tyle. Nara.